Nie mam zielonego pojęcia, kiedy to pójdzie, prawdopodobnie w momencie, w którym idę do szpitala. Co za tym idzie, nie jestem do końca pewien, czy z niego wrócę, ani czy będę w stanie nagrać na tematy, na które chciałbym. Stąd decyduję się na próbę podsumowania tego pierdolnika, który mamy przez ostatnie dwa miesiące. Tak Donald Trump został zaprzysiężony na prezydenta U S A. To, co widzieliśmy podczas inauguracji, pokazuje, że Donek z dwa tysiące piętnastego a Donek dziś to praktycznie dwie różne osoby. Inauguracja nie odbyła się wśród obywateli pod pozorem zimna. Było zaledwie paręnaście stopni, w mojej opinii czysty bullshit, a wśród hajsatych elit U S A, którzy suto za tę imprezkę zapłacili. Trump, jak go nazywają dalej prawaki, angielski trudny język, siedział pośród Bezosa, Zuckerberga i bananka Elona, który skradł show, zamawiając dwa razy pięć piw. W owym czasie jeszcze mieliśmy bajerkę, że to takie szczeniackie struganie pawiana, że tak naprawdę to lewaki są przewrażliwione, ich dupa boli. Motyw będzie powracał, a Musk to tylko puszczał oczko do edgy boyów z four chana i tak wcale nie będzie.
Tak. Otóż nie.
Musk stał się dosłownym przydupasem Trumpa i przylgnął do niego jak mokre gacie. Na tym etapie praktycznie przesiaduje w gabinecie owalnym ze swoim synkiem X. Tak wygląda na to, że kryzys wieku średniego tatę zafunduje młodemu lata psychoterapii, który jest na tyle bezczelny, że mówi wprost Trumpowi, iż prezydentem nie jest, ma się zamknąć i spierdalać. Tak, to nie jest żart. Samo Doge zasługuje na długi materiał, ale powiem tylko tyle, że łamią konstytucję U S A poprzez grzebanie w kasie, którą zatwierdził Kongres. Moi drodzy, jeżeli amerykański parlament dłużej nie ma mocy, aby dysponować hajsem, bo randomowy bananek jest w stanie go zablokować, oznacza to, delikatnie rzecz ujmując, że państwo nie funkcjonuje jak należy. Z dnia na dzień zamknęli U S A I D, z którego rzekomo mam dostawać hajs i dlatego nie nagrywam, bo źródełko wyschło i Biden nie dzwoni dalej do mnie z instrukcjami, które nie dość, że robiło U S A soft power, to jeszcze trzymało za jaja wszelkie choroby zakaźne i powstrzymało choćby epidemię duru brzusznego w Afryce, czy małpiej ospy. Ludzie, którzy tam pracowali, z dnia na dzień zostali bez kasy i, co ciekawe, nie dostali oficjalnych wypowiedzeń. Co za tym idzie, są pracownikami Schrödingera. Jak bananek Elon z Oskarkami próbowali odpowiedzieć na ten burdel, zapytacie? Pokazując, że U S A I D tak naprawdę przesrywał miliardy bilionów, gorylionów dolarów, choćby przez programy typu, proszę bardzo, Condoms for Gaza. Alt-rightowe youtuberzyny i MAGA Media zrobiły aferę, że U S A I D wysyłał prezerwatywy do strefy Gazy, żeby Hamas mógł sobie uprawiać bezpieczne.
Ruchanie. R U H A N I E. Seks.
Problem w tym, że jest to kłamstwo, a właściwie dezinformacja. Tak, Condoms for Gaza, ale nie Gaza Izrael. Gaza Mozambik. Prezerwatywy rozdawane ludności tambelczej mają docelowo zabezpieczyć ich przed epidemią chorób wywoływanych drogą płciową oraz nagłymi falami przyrostu ludności, na które Afryka od jakiegoś czasu cierpi. Czy Oskarki skłamały? Nie, ale prawdy też nie powiedziały. W mojej ocenie licząc na to, że magowcy i alt-right sam wyciągnie błędne wnioski, co swoją drogą się stało. Kolejnym wybrykiem brokułogłowych bananków Elona był rajd na rządowe bazy danych, w tym te Social Security Number, ichniejsza wersja PESEL. Jakbyście się czuli, gdybyście wiedzieli, że totalny random od bananka Elona jest w stanie zadłużyć was na całe życie?
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Ale maga klaszczą dupami z radości. Kojarzycie może stronę Doge? Okazało się, że trzyma tam bazy danych, które pobrali bez autoryzacji, praktycznie bez zabezpieczeń. Jako że zhakowały je totalne randomy z Reddita, to oznacza, że mają je już dawno Chińczycy i Rosjanie. Finalny grzeszek, a przynajmniej do dziś, kiedy to piszę, to kręcenie wyników. Ktoś policzył, że hajs się nie zgadza i zaczął drążyć, kiedy zauważył, że inwestycja, którą rzekomo Doge uwalił, miała mieć aż osiem miliardów dolarów. Okazało się, że chuj wielki jak szelki, bo w zaledwie osiem milionów. Jak myślicie, co zrobiły maćki z moderacji elonowskiej? <laughs> Zaczęli zmieniać strony rządowe, żeby wyszło, że deklaracje Doge się pokrywają. I tu jest gigantyczny, jebitny problem. Bo wiecie, nie można od tak zmienić kwestii budżetowych U S A, zwłaszcza zatwierdzonych, zwłaszcza jeżeli wiele krajów i inwestorów bazuje na nich swój budżet inwestycyjny oraz potencjalne wydatki. Jeżeli U S A stracą rachubę, ile tak naprawdę kasy mają i ile wydali, staną się niewypłacalne. Walną giełdy, budżety wielu krajów, w tym europejskich, a dolar stanie się słabą walutą. Czy bananek Elon i jego oskarki o tym wiedzą?
Raczej nie.
Każdy, dosłownie każdy normalny prezydent, widząc taki kaliber niekompetencji, by typa dosłownie wywalił. My z normalnym prezydentem do czynienia nie mamy.
Trump od razu robił show, podpisując jak leci dekrety. W tym i dekret uznający gangi narkołykowe organizacjami <laughs> stycznymi, co od razu daje możliwość obejścia kongresu i wysłania wszelkich możliwych środków, w tym wojska, do powstrzymania ich. Zgodnie z interpretacją Donka, U S Army miało wejść na teren Meksyku. To nie jedyny kij Trumpa. Z końcem stycznia wpadł na genialny pomysł zmiany nazwy Zatoki Meksykańskiej na Zatokę Amerykańską. Nazwa używana jedynie w U S A, coś jak brytyjska psychoza English Channel, tylko bardziej godna pożałowania. Zapowiedział wojnę celną z Meksykiem i Kanadą. Powodem była odmowa Kanady do absolutnego poddaństwa U S A jako pięćdziesiąty pierwszy stan. Skupmy się na tym na chwilę. U S A, które oficjalnie miało pod wodzą Trumpa być pokojowe, zapowiedziało aneksję Kanady, Panamy i Grenlandii. Magowcy w ogóle nie widzieli w tym kurwi logikanizmie najmniejszego problemu. Ba! Niektórzy nawet się cieszyli, że Wielka Ameryka to U S A robiący piw-paw na terenie sąsiadów. Powstało milion projekcji rzeczywistości, które miały sugerować, że Kanadyjczycy wręcz pragną być częścią U S A, nienawidzą opieki zdrowotnej, publicznego transportu oraz wszechobecnego komunizmu.
You serious?
Ta szuria się potęgowała. Dopiero moment, w którym Meksyk i Kanada się dogadały, a Trump się zdziwił, kiedy okazało się, że wojna celna działa w dwie strony, co za zaskoczenie, odpuścił. A propos ceł, Trump stwierdził, że europejski V A T to cło. Proszę państwa, tak! Donaldowi nikt nie wytłumaczył, że V A T to podatek nakładany na każdy towar, w tym wewnętrzny, który oni w U S A rozliczają w innej formie. To tylko pokazuje, jak działa prezydencka administracja. No właśnie, w tym problem. Nie działa. Administracja Trumpa w dwa tysiące piętnastym w większości składała się z ludzi, którzy mówili mu wprost, że pewnych rzeczy zrobić się po prostu nie da. Ci ludzie typa prostowali, tłukli mu do łba prawidła wszechświata i stawali okoniem, kiedy palma odbijała. Prezydent i wice mieli cały sztab gości, którzy ich wdrażali, pisali przemówienia i pilnowali, żeby nie palnęli głupot, widzę przemówienia Trumpa w Warszawie.
Dziś, w mojej ocenie, ma jedynie bandę jesmenów, którzy najpierw zgadzają się na wszystko, a potem odwalają dwa tysiące sto trzydzieści siedem fikołków, aby urojenia szefa zrealizować. Trump i Vance swoich sztabów zwyczajnie nie słuchają, a i tak są one okrojone do absolutnego minimum. A no właśnie, Vance. D J zapuścił mocny beat zdrady w Monachium, gdzie wybiło szambo, a poleciało samo rzadkie. Między innymi dowiedzieliśmy się, że Unia Europejska nie ma żadnych wspólnych wartości z U S A, bo tu nie ma prawdziwej wolności słowa. Państwo działa i pilnuje obywateli. Jest zła komunistyczno-lwacka opieka zdrowotna. Wieżaki nie mogą odwalać szamańskich figli pod klinikami aborcyjnymi, a rządzą te złe lwaki, a nie na przykład A F D, Britain First, Lepenowcy czy Konfa. Na domiar złego kanapowy ruchacz jeszcze wsparł ruską marionetkę z Rumunii, której anulowano wynik wyborów ze względu na oczywistą manipulację służb rosyjskich i mediów społecznościowych. Tylko przypominam, że cała konferencja miała być poświęcona obronności NATO, a Vance zapuścił dosłowne alt-rightowskie pierdy i zarazem środkowy palec Europie. Zaraz po nim amerykański generał powiedział dyplomatycznym językiem, że Stany pierdolą Europę i kraje Unii mają sobie radzić same, w tym Polska. Vance, to jest właściwie najświeższe info prosto z U S of A, nakazał Niemcom zaprowadzić prawdziwe freedom of speech na wybory, albo wyprowadzą amerykańskie wojska z Europy. Mówcie co chcecie, stawiam dolany przeciwko Bidenom, że wojska i tak wyprowadzi, bo uwidziało mu się oddanie Europy Ruslandowi. Meanwhile, U S Army będzie rozwijać Warrior Spirit. Cokolwiek to znaczy. Ostatnie próby Spiritus Sanctus to były japońskie Bushido, które skończyło się jednostką siedem trzy jeden i armią Korei Północnej, której wojaki słyną z rozwalania cegieł łbem na klacie kolegi. O wafelkach z lat tysiąc dziewięćset trzydzieści trzy do tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć nie wspominam z litości. Zaraz po tym Trump zaoferował Zełenskiemu umowę pisaną na kolanie na prawie stanu Nowy Jork. Uwaga, to jest ważne, nie według federalnego prawa. Oddającą w dzierżawie jedną trzecią bogactw naturalnych Ukrainy na zawsze Stanom Zjednoczonym Ameryki. Możecie być zdziwieni tak jak Trump, ale Zełenski odmówił, co sprawiło, że ten zaczął go atakować, łżąc w żywe oczy, że Zełenski dyplomaty w ogóle nie wpuścił, ponieważ rzekomo spał. Kiedy internauci zaczęli pokazywać Donaldowi zdjęcia ze spotkania i zarzucili notkami, dostał meltdownu, wyzywając prezydenta Ukrainy od dyktatorów I zarzucając, że ma cztery procent poparcia, jadąc tekstami żywcem wyjętymi z ruskiej propagandy. A propos ruskiej propagandy, bananka Elona zapiekła dupka, kiedy okazało się, że zarówno Trump, jak i on dostali community notes za wciskanie ofen ruskiej propagandy i zostali za to szybko wyjaśnieni. W mojej ocenie hitem było wprost stwierdzenie, że Ukraina jest odpowiedzialna za wojnę i za to, że zostali zaatakowani przez Rosję. Elonek jako miłujący wolność słowa, a jeszcze bardziej swoją nieomylność, usunął wszystkie community notes pod swoim postem i zapowiedział usunięcie ich w ogóle. Bo wiecie, miały <laughs> wyjaśniać lewaków, ale kiedy okazuje się, że jednak prawactwo częściej mija się z prawdą, no to już tak fajnie nie jest. U S A dogadało się w sprawie Ukrainy w Arabii Saudyjskiej z ruskimi, bez Ukrainy i Unii Europejskiej. Trump ma odwiedzić dobrego ziomeczka Putina w Moskwa już w idy marcowe. Obecne ustalenia nie są jeszcze znane, ale sądząc po tym, jak administracja Trumpa robi dobrze stópkami Rosji, a bananek Elon nazywa ich mężami stanu, nie jest dobrze. Jest cholernie chujowo. Podsumowując, U S A pod wodzą Trumpa w dwa miesiące zniszczyły to, co budowały przez osiemdziesiąt pięć lat. Trump i Elon dosłownie gadają językiem ruskiej propagandy i szuri, powoli wprowadzając w mojej ocenie totalitaryzm. U S A konfiskuje paszporty osobom trans, nie respektuje praw stanowych dotyczących zmiany ich płci i w sumie na tym etapie nie wiemy, co planuje jeszcze. De facto w mojej ocenie robi to samo, co Rosja z osobami L G B T, ale jeszcze, w przeciwieństwie do Putina, ich nie rejestruje. Moi drodzy, powiedzmy sobie to wprost, wszyscy wiemy, do czego to zdąża. NATO dosłownie bazowało na logistyce U S A i teraz z dnia na dzień będzie musiało radzić sobie samo. Sojusz, który od lat był dostosowany, aby grać jako drużyna specjalistów, naraz ma być sprowadzony do Jack of all trades, co nie jest nawet w warunkach bezterminowych proste, a my nie mamy luksusu w postaci jakiegokolwiek czasu. U S A w wielu państwach zachodnich jest po prostu traktowane jako państwo wrogie. W Europie zbliżają się praktycznie wybory za wyborami, a nie pomaga fakt, że górują w nich bumpowani przez media społecznościowe alt-rightowe szury, które, powiedzmy sobie wprost, są neoakwarelistami. Nic nie jest pewne, wiele rzeczy dopiero się zapisze. Istnieje szansa, że będziemy mieli za plecami rząd proruskiej koalicji z A F D, na szczęście nie w formie przewodzącej, a już w naszej historii byliśmy między młotem, sierpem i kowadłem. Wiemy, jak się to zazwyczaj kończy.
Z dobrych wiadomości maski opadły wielu osobom, w tym polskim niedorozwiniętym kindernapletonom, którzy dalej klękają przed Trumpem i spermią do niego, licząc, że U S A wejdzie na pełnej i zainstaluje tutaj rząd marionetkowy z ich obrzydliwymi ryjcami na czele. Następna dobra wiadomość, Wilk idzie na terapię alkoholową po jego inbie w Sejmie, kiedy napierdolony jak księciunio wszedł do sali sejmowej i musiał zostać wyprowadzony. Samego zdrowia i silnej woli. Pamiętajcie, jakiekolwiek używki to gówno. Kolejna dobra wiadomość. Wielu ludzi, widząc odpały prawactwa, ucieka z krzykiem w stronę lewicy. Ale nie lewicy kanapowej, kawiorowej czy uprawiającej pierdololo będąc pod nóżkiem P O, tylko pracowniczej. I bardzo kurwa dobrze. Organizujcie się w związki zawodowe, walczcie o swoje prawa, uświadamiajcie, że prywaciarze to kapitaluchy i złodzieje okradające was z zysków i waszego czasu. Pokrótce, w Europie pierdel, burdel, serdel. W Polsce gorzej.